<laughs> Dzień dobry. Napiszcie mi proszę w komentarzach, że jest wszystko ok i że damy radę dzisiaj powtórzyć to. Właściwie nie powtórzyć, a zrobić w ogóle. Ja tylko wyciszam sobie muzykę, zaraz ją wyłączę i <clears throat> możemy startować. Moi drodzy, wczoraj po prostu wydarzyło się coś, czego się nie spodziewałem, mianowicie zmęczenie przekroczyło moje najśmielsze oczekiwania i teraz możemy się wreszcie zobaczyć na żywo, a ja już wyłączam muzykę i zaczynamy. <clears throat> Wyzwanie bój się i rób. Właściwie to chyba jestem takim chodzącym przykładem tego, że po prostu trzeba robić pewne rzeczy, których nie robiliśmy do tej pory i wtedy wzmacniamy nasz mięsień, nie tylko samodyscypliny. I to, o czym dzisiaj chcę ci naprawdę powiedzieć bardzo, bardzo mocno, to to, że O właśnie, może zacznę od pewnej opowieści, od pewnej historii. Kiedy byłem na spotkaniu, na otwarciu lokalnego klubu 555 w Szczecinie, kiedy na zakończenie ludzie decydowali się na to, żeby dołączyć do warsztatów lokalnych klubów i to spotkań na żywo, podeszła do mnie pewna kobieta i powiedziała: wiesz, ja chyba nie dołączę do spotkań lokalnych klubów, bo to nie dla mnie. Ja jestem introwertyczką i chyba to nie jest dla mnie. I co? Wiesz, jaka jest teraz odpowiedź na to, co powiedziała ta dziewczyna? Mianowicie powiedziałem jej wtedy, to właśnie dlatego. Właśnie mi podałaś najważniejszy powód, dlaczego warto dołączyć do spotkań, do warsztatów lokalnego klubu 555, no bo introwertyk to jest osoba, która nie lubi spotkań, nie lubi się w jakiś sposób angażować, udzielać, spotykać, woli zamykać się w sobie. I to jest niestety bardzo często cecha ludzi, którzy odczuwają dyskomfort w tym, żeby dołączyć do jakiejś społeczności i zacząć robić coś, czego najczęściej gdzieś tam głęboko w sercu się boją. Napisz mi teraz w komentarzu, proszę, czego się boją najczęściej ludzie, jeżeli nie decydują się na przystąpienie do tego rodzaju na przykład projektów. Bo napisz mi proszę. Natomiast powiem tylko, żyjemy dzisiaj w świecie, w którym zdecydowana większość ludzi bardzo często ma z tym problem. Zmagamy się z problemami psychicznymi. Mówi się o 9 milionach ludzi w Polsce, którzy zmagają się z problemami natury psychicznej. Natomiast mam taką informację, która mówi, że obecnie 8 milionów ludzi żyje samotnie w Polsce. 8 milionów dorosłych ludzi żyje w samotności. I tak się składa, że najnowsze badania pokazują dzisiaj, że jeżeli nie spotykamy ludzi na żywo, jeżeli nie wychodzimy poza tę naszą strefę komfortu, gdzie właśnie wiele osób spotyka się z samotnością, brakiem wsparcia i poczuciem zagubienia, społeczność staje się niesamowitą wręcz wartością. To nie tylko grupa ludzi, z którą będziemy się spotykać, trzymać za ręce czy śpiewać piosenki, bo to oczywiście żart. To przestrzeń wymiany, to przestrzeń wzajemnego wzmacniania się i tworzenia więzi, które działają właśnie w taki sposób, czego osoby introwertyczne się nie spodziewają. Bo tam możesz doświadczyć zrozumienia, akceptacji. Być może wydaje ci się, że jesteś dziwną osobą. To tam właśnie przystępując do takiego projektu, możesz znaleźć innych ludzi, dzięki którym zrozumiesz, że po prostu warto. Ja może opowiem jeszcze jedną moją historię. Nie wiem, czy jesteś w klubie 555, tam opowiadałem to już. Mianowicie, kiedy byłem ostatnio z moimi wnukami w Hiszpanii, postanowiłem, będąc już blisko Maroka, wyskoczyć do miejscowości Rabat, stolicy Maroka, gdzie chciałem spotkać, spełnić moje marzenie Mohammada Aziza, człowieka, który od 1967 roku prowadzi księgarnię. Jak postanowiłem, tak zrobiłem. Pojechałem tam z wieloma przygodami pięknymi, spotkałem Mohammada Aziza. Wprawdzie nie do końca tak, jak chciałem, ale marzenie zostało spełnione. I teraz, kiedy jesteśmy sami, kiedy działamy w pojedynkę, bardzo łatwo powiedzieć, dobra, okej, mam jeszcze czas, jestem introwertykiem, boję się tego rodzaju wyjazdu. A tak naprawdę dołączając do społeczności ludzi o bardzo różnych osobowościach, bo to jest też bardzo, bardzo ważne, żeby dołączyć do ludzi o różnych osobowościach. Być może osoba introwertyczna ma problem z osobami, które mają osobowość dominującą czy inicjatywną, to właśnie dlatego trzeba do takiej społeczności dołączyć. I wtedy okazuje się, tak jak na przykład przedwczoraj otwierałem lokalny klub w Oslo i tam były osoby, które na pierwszy rzut oka mogły wydawać się inne niż są. Dopiero przy bliższym poznaniu okazuje się, że są wyjątkowe. I to dlatego warto dołączać, czyli jeżeli boisz się obecności ludzi, to właśnie jest pewnego rodzaju informacja, że właśnie to należy zrobić, że należy dołączyć do takiej społeczności i otworzyć się, nawet jeżeli uważasz, że jesteś dziwny, dziwna, że jesteś inny, to właśnie tam poznasz na tego rodzaju spotkaniach inność. Ja dzisiaj rano w klubie mówiłem bardzo dużo na temat tego, że trzeba być proaktywnym w rozwoju. Jednym z najważniejszych elementów wyzwania bój się i rób jest właśnie nawyk proaktywności. Że robimy coś, z czym się nie do końca czujemy dobrze. Bardzo często za tym kryje się pewnego rodzaju lęk, jak zostanę przyjęty, jak zostanę oceniony, czy na pewno zostanę zrozumiany. A tak naprawdę wchodząc do tego rodzaju społeczności, dajesz sobie ogromną szansę. Ona radykalnie się zwiększa na to, że na przykład twoje marzenia Poznasz je, odświeżysz może i dasz sobie szansę, bo być może spotkasz kogoś, kto powie, wiesz co, ja też chcę coś podobnego doświadczyć, ja też mam podobny problem, ja też chcę dołączyć do grupy, ale obawiam się tego, jak zostanę przyjęty. Właśnie często inni ludzie przypominają nam i inspirują nas do tego, żeby podjąć działanie. Może właśnie dlatego, bo może powiem jeszcze jedną rzecz. Prowadzę klub 555 już od ponad 7 lat i praktycznie codziennie od ponad 2600 dni przypominam o tym, że żeby nie prowadzić byle jakiego przeciętnego życia, żeby ono miało dla nas pewnego rodzaju urok, bo jednym z celów naszego życia, może nie tyle celów, co zjawisk w naszym życiu, które sprawiają, że żyjemy dłużej i w zdrowiu, jest nasze otoczenie. Kiedy działamy w pojedynkę, wiele rzeczy nam umknie, wielu rzeczy nie doświadczymy. Okazuje się, i to też był jeden z moich takich celów do osiągnięcia, było pojechać na Okinawę. Chcę jeszcze odwiedzić pozostałe tak zwane błękitne strefy na świecie, czyli Sardynię, Ikarię, Kostarykę i tam to są błękitne strefy, charakteryzują się jedną ważną rzeczą. Mianowicie ci ludzie spotykają się z innymi i szukają swojego sensu życia. Bardzo często okazuje się, że tego rodzaju spotkania, na nich doświadczamy radości, a jak badania pokazują dzisiaj, radość jest jednym z głównych czynników, oprócz tego, że spotykamy innych ludzi i rozwijamy się, że nasze hormony działają we właściwy sposób. To powiedział kiedyś profesor Rafał Ohme, że jeżeli nie spotykamy ludzi na żywo, z takich czy innych względów, upośledza się nasz układ hormonalny. A to powoduje, że niestety jesteśmy bardziej podatni na choroby natury zarówno fizycznej, jak i psychicznej. Czy to cię przekonuje? Napisz mi proszę, jak to wygląda z twojej strony. Czy na przykład udział w tego rodzaju spotkaniach jest dla ciebie dyskomfortem? Że na przykład nie chcesz się udzielać, nie chcesz pisać komentarzy, boisz się, co ktoś pomyśli o tym, jaką jesteś osobą, czy co masz do powiedzenia, jakie reprezentujesz sobą poglądy. Właśnie społeczność, do której wchodzimy, działa jak w pewnym sensie trampolina. Daje nam szansę wejść w naszym rozwoju poziom wyżej. I teraz, jak widzisz, jest bardzo, bardzo dużo rzeczy, które możesz zrobić w ramach tego wyzwania. Oprócz tego, że tylko dołączasz do wyzwania, bój się i rób. No bo właśnie na tym polega odwaga, że robimy coś, pomimo że się boimy.
Dzisiaj, kiedy bardzo dużo podróżuję i na przykład tego rodzaju wyjazd ostatnio w sobotę do Oslo staje się dla mnie moją strefą komfortu. Dzisiaj po wielu tego rodzaju wyjazdach wiem już, jak wszystko zorganizować, jak ogarnąć bilety, jak zrobić sobie wszystkie przygotowania i tak dalej. I w pewnym momencie, kiedy wczoraj wyjechałem z hotelu rano i pojechałem na lotnisko, okazało się, że krótko przed wejściem do strefy bezpieczeństwa nie zrobiłem odprawy. W ogóle wielu ludzi w tym momencie wpadłoby w panikę, o rany boskie, zaraz odlot, a ja nie mam odprawy zrobionej. A ja dla mnie? Ja w ogóle nie wpadłem w panikę, wyjąłem telefon, kliknąłem na odpowiednie linki i w ciągu 3 minut miałem zrobioną odprawę. Przeszedłem przez strefę bezpieczeństwa i spokojnie, bez żadnego stresu, zero, czekałem na odlot samolotu do Warszawy. Na tym to między innymi też polega to, do czego nawołuje Magda. Bój się i rób. Czasem, kiedy robimy pewne rzeczy, których nigdy do tej pory nie robiliśmy, oswajamy nasz strach. I przestajemy, uwaga, to jest jeden z najważniejszych elementów tego wyzwania, że jeżeli zaczynamy wychodzić ciągle z naszej tej słynnej strefy komfortu, bez względu na to, co robimy, czy spełniamy kolejne marzenia, czy robimy rzeczy, których się boimy, czy wchodzimy do nowej społeczności, okazuje się, że ograniczamy nasz stres. No bo stres jest między innymi rezultatem tego, że boimy się czegoś. Więc jeżeli zaczynamy to robić, oswajamy to. I nagle na coraz mniej rzeczy reagujemy kortyzolem, adrenaliną i nasz stres, który często wielu ludziom towarzyszy, jest bardzo często zabójczy dla wielu ludzi. Ten stres oswajamy. Mało tego, przestajemy się stresować. Czujemy się dobrze. Nagle, tak jak do tej pory nigdy nie czuliśmy się dobrze w obecności innych ludzi, tak kiedy dołączamy do ludzi, którzy nas akceptują, rozumieją, znają, nagle okazuje się, że nie taki diabeł straszny, jak go malują. Czy czujesz to, czy to, w jaki sposób ci to objaśniam, cię przekonuje? Jak myślisz, czy to jest jeden ze sposobów na to, żeby ograniczyć stres w swoim życiu? Napisz mi to koniecznie teraz. Ja widzę tutaj po mojej prawej stronie komentarzy. I pisze Beata na przykład, że też będę chciała dojść do takiej perfekcji, żeby zminimalizować ten strach. Ja zapraszam cię na wyzwanie kolejne, a na ten temat będzie webinar 23 września, żeby zaplanować swój kolejny rok, 2026, po to, żeby był najlepszym rokiem w twoim życiu.
Jeżeli będziesz ten rok, jeżeli dołączysz do tego wyzwania, to uwaga, będę cię namawiał do tego, żeby zaplanować rzeczy, których nigdy nie robiłaś. Żeby zrobić to małymi krokami. Krok po kroku, małymi krokami. Może zacznij w ogóle od tego, że dołączysz do klubu 5:55. Wyjdziesz ze swojej strefy komfortu i powiesz, dobra, zacznę od wczesnego wstawania i robienia tych rzeczy, które Fryderyk mówi, żeby robić. Bo ja tam podaję krok po kroku wszystko, co należy zrobić, żeby zrobić ze swojego życia arcydzieło. Najczęstszym powodem, dlaczego tego nie robimy, jest właśnie strach. Dlatego Magda przekonuje cię w swoim wyzwaniu, jeżeli się boisz, to zrób to. Zacznij od małych kroków. Ostatnio o tym mówił Bartosz Jakimiec, kiedy otwieraliśmy promocję książki Ucieczkizm Magdy Daniłoś i on o tym właśnie wtedy powiedział. Powiedział taką banalną rzecz. Mianowicie, że nasze życie będzie się poprawiać systematycznie, jeżeli zaczniemy od systematycznego wykonywania małych kroków, ale konsekwentnie. Konsekwentnie robimy pewne rzeczy. Rzeczy, których boimy się, a mimo tego robimy. Ale nie od razu wskakujemy na głęboką wodę. Robimy to małymi krokami. Dlatego tak ważne jest, jeżeli zastanawiasz się, jak to zrobić, żeby będąc na przykład osobą introwertyczną, jak to zrobić, żeby nią przestać być w takiej skali, w takim stopniu, żeby się już nie bać, po prostu przyjść na spotkanie lokalnego klubu i zobaczyć, w jaki sposób będzie to na ciebie działać. Swego czasu jednym z największych strachów wywołuje u mnie wysokość. Dlatego postanowiłem skoczyć ze spadochronem w maju ubiegłego 2023 roku, to już 2 lata temu. I uwaga, przestało być to dla mnie przerażające. Było tam wielu członków klubu 555. W ubiegłym roku postanowiłem zamorsować. Skoczyłem jednak na głęboką wodę. Pojechałem do Norwegii i zamorsowałem w Morzu Północnym. Temperatura była minus pół stopnia. Ale zrobiłem to. Dzisiaj już nie mam w pewnym sensie negatywnych z tym związanych odczuć. Co jeszcze mogę ci powiedzieć w naszym wyzwaniu? Sukces w samotności smakuje inaczej. Nie można się nim w pełni delektować. Dopiero wtedy, kiedy przeżywasz go z innymi ludźmi, zyskuje prawdziwą moc. To właśnie społeczność sprawia. I o tym wiedzą ludzie wszędzie, gdzie są tak zwane błękitne strefy, gdzie ludzie żyją długo i w zdrowiu, odnajdują swój sens istnienia. Właśnie ta społeczność, w której jesteśmy, pozwoli nam cieszyć się bardziej.
A nawet jeżeli coś nie wychodzi, popełniamy błędy lub ponosimy porażki, to zawsze znajdzie się w otoczeniu ktoś, kto powie: dobra, damy radę. To tylko chwila, to minie. Wiesz, że wszyscy nasi obecni przyjaciele, jeżeli takowych posiadasz, kiedyś byli nieznajomymi. Był taki moment, że pojawili się w twoim życiu, prawda? Dzisiaj może warto zobaczyć, jak smakuje przyjaźń na nowo. Bo być może spotkasz w nowej społeczności ludzi, z którymi się zaprzyjaźnisz, z którymi być może zaczniesz współpracować, albo może nawet otworzysz biznes. Być może będą to ludzie, którzy zostaną z tobą na całe lata. Może tak być, że będą to ludzie, którzy staną się dla ciebie naprawdę ważni, bo właśnie od nich będzie zależało to, jakie zmiany nastąpią w twoim życiu. Jak myślisz, czy to może mieć sens? Kiedy otwierałem nowy projekt lokalnych klubów 555, nie wiedziałem, jak to się zadzieje. Dzisiaj widzę, jak niesamowite więzi powstają. Jak rozwijają się ludzie, którzy dołączyli, którzy wcześniej uważali, że są dziwni, inni i być może nieprzystający, niepasujący. To właśnie taki jest cel lokalnych klubów 555 i w ogóle klubu 555. Żeby wejść na ścieżkę rozwoju. Ważne, żebyś miał takich ludzi wokół siebie, którzy dają ci wsparcie. Że kiedy się boisz, kiedy coś wywołuje u ciebie dyskomfort psychiczny, oni powiedzą ci: dobra, to zróbmy to razem. To może być społeczność, którą budujesz teraz wokół wyzwania Bój się i rób, może wokół klubu, może wokół spotkań na żywo w lokalnych klubach. Tylko błagam cię, jeżeli odczuwasz dyskomfort w tym, jakikolwiek, to napisał pięknie Adam Kowalewski. Uczestniczyłem w drugiej edycji najlepszego roku, wyzwania Najlepszy Rok, Twój najlepszy rok i od tej pory każdy rok jest za każdym razem lepszy. Wyzwanie trzyma jak termos. No właśnie, Ania, tak jak napisałaś, każdy, patrz jak dzisiaj, jaką mamy piękną społeczność wokół nas, Aniu. Wkrótce będziemy cieszyć się kolejnym wyjazdem do pięknego miejsca. Wcześniej kiedyś nie znaliśmy się, a dzisiaj cieszymy się swoją obecnością. Dla mnie to jest ogromna, ogromna wartość i nie mogę się doczekać tego wyjazdu, że będę znowu z wami. Będzie znowu atmosfera, klimat i piękne wspólne przeżycia, dużo radości, śmiechu i wręcz euforii. Okazuje się, i teraz powoli, powoli już zmierzam ku końcowi, Ostatnio dużo czasu przeznaczam na myślenie i uczenie się tego, jak działają na nas pewne hormony. Tak jak powiedział profesor Ome, jeżeli nie spotykamy ludzi, jeżeli tylko spotykamy się online lub nie wychodzimy w ogóle z domu, upośledza się nasz układ hormonalny. Niestety dzieje się gorsza rzecz. Bardzo często uzależniamy się wtedy od dopaminy, od scrollowania Facebooka, przebywania w social mediach. I to niestety działa trochę jak trucizna, jak uzależnienie. Okazuje się, że dzisiaj dużo ważniejsza niż dopamina, w czasach, kiedy tej dopaminy wszędzie jest pełno, dużo ważniejsza jest oksytocyna. To właśnie oksytocyna daje nam pewnego rodzaju poczucie głębokiego, trwałego szczęścia. Efektem będzie spokój, poczucie sensu, więź, stabilne szczęście zamiast dopaminowej huśtawki. Dopamina to haj chemiczny, wyrzut chwilowej przyjemności, kiedy coś zdobywasz. Lajki, nowy zakup, cukier, hazard, szybkie strzały. W górę, w dół, w górę, w dół i niestety uzależnia bardzo mocno. Jeżeli zadbamy o poziom oksytocyny, wtedy okazuje się, że nasze szczęście jest trwałe, wyjątkowe, a jednocześnie stabilne. A wiesz, co podnosi poziom twojej oksytocyny? Zaufanie. Kiedy spotykamy ludzi i widzimy, że spotykanie się z nimi nie jest wcale straszne. Uśmiech podnosi poziom oksytocyny. Przytulanie się. Trudno się przytulać, jeżeli jesteśmy sami w domu. No może trochę. Twój pies lub kot podniosą oksytocynę, ale myślę, że to zdecydowanie za mało. Słuchanie drugiego człowieka podnosi poziom oksytocyny. Wdzięczność, praca zespołowa, warsztaty, kontakt wzrokowy, społeczność i uczestniczenie w jej pracy podnosi poziom twojej oksytocyny. Trzymanie się za ręce, pomaganie innym lub komplementowanie to są wszystko czynności, zjawiska, których w samotności nie doświadczysz. To właśnie oksytocyna może sprawić, że wzrośnie gwałtownie poziom szczęścia, a przestaniesz uzależniać się od tych chwilowych skoków dopaminowych. Czy to cię przekonuje? Oksytocyna jest dzisiaj lekarstwem na to, żeby przestać się bać, żeby doświadczać szczęścia. I to, myślę, wiedzą wszyscy ci, którzy żyją w błękitnych strefach. Uważam, że ludzie wokół nas są błogosławieństwem, a zatem nie unikaj ich. Dołącz do wyzwania. Być może twój najlepszy rok, do klubu 555, czy znajdź obok siebie gdzieś tam blisko lokalny klub 555, a może odważ się pojechać na konferencję do Rotterdamu.
Zaplanuj cały ten wyjazd, a może z kimś zdecyduj się, żeby tam pojechać. Poznać nowych ludzi, wyjść ze strefy komfortu. Napisz mi proszę, czy udało mi się ciebie przekonać do tego, że obecność innych ludzi może bardzo, bardzo dużo zmienić w twoim życiu na lepsze. Zmienić twoje nastawienie, zmienić twoje nawyki, a finalnie sprawić, że twoje życie będzie stawać się prawdziwym arcydziełem. Ania napisała, poznawanie nowych ludzi jest trudne, ale każdy przyjaciel był kiedyś nieznajomych. Właśnie. Dla wielu ludzi poznawanie nowych ludzi może być trudne. Właśnie dlatego powinniśmy to robić. Zapraszam cię do naszej społeczności klubowej, takiej, która nie osądza, nie narzeka i nie krytykuje. Przepraszam za wczoraj. Wczoraj mi nie wyszło. Po prostu energia, tak jakby mi się baterie rozładowały, jakby mi ktoś wyłączył zasilanie i po prostu nie byłem w stanie tego zrobić. Praktycznie zaraz po tym, jak niefortunnie rozpocząłem wczorajsze wyzwanie, właściwie zaraz poszedłem spać i dostałem za sen 98 punktów na 100. Jestem wypoczęty, pełen energii i zapraszam cię, żeby poznać ten stan bycia pełnym energii człowiekiem. Dziękuję. Podjąłeś wyzwanie, bój się i rób. Zrób te wszystkie rzeczy, o których tu mówimy, a doświadczysz czegoś wyjątkowego. Trzymaj się. Do zobaczenia. Następnym razem, a może w klubie 555. <laughs> Widzimy się. Do zobaczenia.